Jednym z najbardziej popularnych sposobów na wykorzystanie lameli w aranżacji wnętrz jest udekorowanie nimi ściany. Zamontowane na całej jej wysokości drewniane listwy optycznie podwyższają pomieszczenie i z charakterystyczną dla siebie łagodnością wyznaczają wysmakowany klimat. Wykreowaną aurę elegancji z precyzją podtrzymają szare ściany oraz świecąca miękkim światłem wisząca lampa. Bez zbędnych dodatków powstanie wówczas stonowane, nienachalne, a jednocześnie wysublimowane wnętrze w modnym stylu quiet luxury. Pomysł na lamele w salonie. Fotografia M A D. Prasowe Tikkurila. Lamele pokrywające jedynie dolną część ściany posłużą z kolei za efektowną lamperię, stanowiąc dodatkowe zabezpieczenie powierzchni przed uszkodzeniami i zabrudzeniami. Z tego też względu tego typu dekoracja bardzo dobrze sprawdzi się w wymagających pomieszczeniach, jak przedpokój, hol czy jadalnia. Dzięki dostępnym na rynku produktom, listwy mogą też przybrać dowolny kolor. Cyjanowy odcień będzie ciekawym tłem dla oryginalnych detali, wydobywając nieprzeciętny charakter aranżacji. Pomysły na lamele w przedpokoju. Fotografia M A D. Prasowe Tikkurila. Modnym elementem wyposażenia wnętrz w duchu cichej elegancji są też lamelowe meble. Ustawiona w salonie efektowna komoda z naturalnego drewna urzeka zgrabnym ryflowaniem, wybijając się na tle szarości ścian pomalowanych farbą w odcieniu stone grey. Jasna, drewniana podłoga dopełnia wysmakowany look, a florystyczne dekoracje wprowadzają do domu odrobinę koloru i świeżości. Pomysł na lamele w salonie. Fotografia M A D. Prasowy Beckers. W skąpanej w beżach łazience niezwykle szykownie prezentuje się lamelowa szafka pod umywalkę w cieszących się szczególną popularnością w tym sezonie obłych kształtach. Modne ryflowania i krągłości nadają lekkości bryle mebla, składając się na subtelny, acz wysmakowany design. Pomysł na lamele w łazience. Fotografia M A D. Rasowy dekoralowalny blat i umywalka wdzięcznie harmonizują z naściennym lustrem, które zamyka listę krągłości w pomieszczeniu. Odcień farby wypełnia pomieszczenie przyjemnym ciepłem, wpisując się w styl niewymuszonej elegancji.